Witajcie! W dzisiejszym odcinku odniosę się do ostatniego wywiadu Jana K. na kanale Zabetonowana, który miał miejsce wczoraj. Przyznam szczerze, że nie spodziewałam się zupełnie takiego scenariusza, ponieważ oświadczenie było całkiem długie, ale też mam na względzie to, że dużo osób zarzucało różne kwestie związane z tym oświadczeniem, a przede wszystkim to, że nie do końca było ono przekonujące. Więc myślę, że dlatego stąd pojawiła się reakcja zarówno pana Jana, a także Mirabelki Zosi, która w tej chwili prowadzi ten kanał pod inny kanał pod, pod nową nazwą. Może na samym początku dodam, że z jednej strony cieszę się bardzo, że taka rozmowa miała miejsce, no bo zadawanie pytań jednak jest bardziej miarodajne i może przynieść wiele więcej informacji. Cieszę się, że Mirabelka przygotowała się do tego, bo pytania były dość, dość konkretne, a na samym końcu także istniała możliwość zadawania pytań, co też szczególnie doceniam. Na samym początku Mirabelka dementuje to, że pisała to oświadczenie dla pana Jana. Co więcej, pan Jan potwierdził w dalszej części rozmowy z nią, że sam pisał to oświadczenie. Co więcej, mówi, że nikt nie pomagał mu to, to pisać, ponieważ chciał wiele informacji przekazać, a ponieważ nie ma do, dobrej pamięci, stąd zdecydował się na taką formę. No dobrze, no, widząc, widząc dalsze, dalsze kroki pana Jana, takie, że również nie boi, nie boi się udzielenia odpowiedzi na konkretne pytania, więc no, jest jak jest. Przejdźmy do dalszych tematów. Na pytanie o ewentualne rozpoczęcie procesu poszlakowego pan Jan stwierdził, że chodzą takie spekulacje. Od pani adwokat usłyszał, że może taki proces mieć miejsce i dlatego powinien być na to przygotowany finansowo. Tak mu powiedziała pani adwokat, kiedy wrócił do domu, do Poradza i przekazał tą informację rodzicom oraz Agnieszce. Agnieszka była, miała być oburzona na to, ile to ma, jaki jest tego koszt, bo koszt pan Jan oszacował na około stu tysięcy, stu tysięcy złotych. Kwotę, kwota ta miała być wskazana przez panią adwokat. W tej chwili nie zastanawiałam się dłużej, czy to jest kwota duża, czy zbyt mała. Ciężko mi też ocenić, czy na jakiej podstawie została wyliczona.
Nie do końca też może wierzę w to, że adwokat powiedział, żeby szykować po prostu się na proces, na proces, a w kontekście po prostu finansowym, a nie po prostu nawet bardziej psychicznym. No ale bardziej istotne jest to, że pan Jan relacjonuje nam to, w jaki sposób Agnieszka na to zareagowała, mówiąc, że takie zabezpie- takie zabezpieczenie nie będzie, nie będzie potrzebne. Pan Jan dodaje również to, że powiedział Agnieszce o zamknięciu, żeby zobaczyć, jak zareaguje. Ponieważ ona nic nie powiedziała, wykazała zero wzruszenia, słowem się nie odezwała, był to dla pana Jana sygnał jej obojętności. Czy pan Jan jest informowany o przebiegu postępowania? Zdecydowanie mówi, że nie, bo jest, bo jest świadkiem w sprawie. To jestem w stanie jak najbardziej uwierzyć, ponieważ postępowanie się w dalszym ciągu toczy. Pan Jan mówi, że w dalszym ciągu ma przekonanie, że pani Beata może żyć. Dalej ma takie wewnętrzne przeczucie, odczucia. Nie jest to, po raz kolejny to słyszymy. Mirabelka Zosia także zadała panu Janowi pytanie o samego Marco. Już wcześniej był ten temat poruszany, ja w zasadzie ostatnio poruszam go, go pierwszy raz. Jan stwierdził, że Marco jest dziwnym człowiekiem, prowadzącym niezależne poszukiwania. W chwili obecnej już wie, kim jest, wie, kiedy i w jakich okolicznościach nawiązał, znaczy nawiązał, znał się po prostu z panią Beatą. Pan Jan zwraca uwagę, że pojawił się raptownie po zaginięciu, zaginięciu żony, a mm, teraz przyjeżdża co tydzień z Hamburga, czyli około pięćset kilometrów, aby prowadzić takie poszukiwania. Pan Jan zadaje pytanie, jaki jest tego cel. Dla, dla niego jest to dziwne, że robi takie poszukiwania. Uważa, że też wprowadza zamieszanie, wręcz mataczy, mówiąc, że pan Jan był widziany w różnych miejscach, a później te miejsca są sprawdzane przez policję. Wręcz pan Jan mówi, że są to, niewyko- są to jakby przetracone środki wtedy, kiedy taka, taka osoba zgłasza jakieś miejsce, a tam po prostu nic nie zostało znalezione. Myślę, że nie do końca. Jeśli w sprawie pani Beaty ciężko znaleźć jakieś tropy, to uważam, że Jeśli osoba, która jest zaangażowana w jakiś sposób w poszukiwania, wskazuje jakieś miejsca, myślę, że to jest do sprawdzenia, jest to, jest to wiarygodne, a jeśli naprawdę zależy na odnalezieniu pani Beaty, to każdy trop warto sprawdzać. Dowiadujemy się również tego, że Marko może być spokrewniony z panią Beatą. Pan Jan o tym słyszał. Jeśli bliższe informacje w tym zakresie, to odsyłam do samego wywiadu. Może teraz omówię najważniejszą dla mnie kwestię poruszoną w tym wywiadzie, mianowicie kwestię tak zwanych kamieni. Ponieważ wiemy, że w dniu zaginięcia pani Beaty pan Jan od godziny około ósmej czterdzieści do godziny dziewiątej dwadzieścia pojechał w poszukiwaniu kamieni. Ja jestem osobą, która bardzo zwraca uwagę na szczegóły, analizuje je. Uważam, że ten wątek jest bardzo istotny, ponieważ dotyczy czasu, w którym doszło do bezpośredniego zaginięcia pani Beaty i wyłączenia jej telefonu. Myślę, że śledczy powinni bardzo szczegółowo, drobiazgowo zweryfikować to, czy naprawdę pan Jan pojechał po te kamienie i, i czy to była nagła potrzeba, czy to po prostu był na przykład wyjazd w zupełnie, w zupełnie innym, innym celu. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że pan Jan na samym początku, wczoraj wróciłam, odsłuchałam jeszcze raz, już chyba po raz co najmniej dziesiąty, pierwszy wywiad na kanale Kryminalnym Ekstra, ponieważ uważam, go, że on jest najbardziej miarodajny, jeśli chodzi o takie informacje istotne dla sprawy, kiedy pan Jan wówczas mógł jeszcze nie manipulować w jakiś sposób informacjami. I wtedy wówczas pan Jan powiedział wyraźnie, że po kamienie pojechał po to, aby, bo potrzebował zrobić podjazd. Co więcej, już miał zorganizowaną, przywiezioną jakąś, jaką, jak, jakąś część kamieni, więc po prostu potrzebował kolejne, żeby zrobić ten podjazd, ponieważ nie wiedział, czyje są to, czyje są to kamienie, to pojechał do małżeństwa mieszkającego na końcu, na końcu wsi, aby, aby się pytać. Ale w tym wczorajszym wywiadzie pan Jan mówi, że informację o kamieniach przekazała mu osoba z Bełcznej, chłopak, który z nim pracował. Nawet mówi, że spotkał się z nim około dwóch, trzech miesięcy temu i wówczas uzyskał taką informację. A dwa, dwa, trzy tygodnie przed zaginięciem pani Beaty Dowiedział się konkretnie, że te kamie-, że te kamienie są. A jeśli chodzi o wywiad na kanale kryminalnym Ekstra, wówczas pan Jan mówił, że otrzymał wiadomość S M S od chłopaka z Bełcznej, więc tutaj są, jak widzicie, dwie, dwa, dwie zupełnie inne wersje. Czy po takim czasie pan Jan może po prostu nie pamiętać, czy rozmawiał, czy dostał wiadomość S M S? No może, ale z drugiej strony są to szczegóły, które mogą wskazywać na to, czy pan Jan jest ym, prawdomówny, czy pewne y, okoliczności przekazuje nam niezgodnie z prawdą. Przede wszystkim śledczy są od tego, aby to zweryfikować. Ja tylko pokazuję, że jeśli ktoś analizuje, to naprawdę y, można dotrzeć do, do ciekawych, do ciekawych spostrzeżeń, a jeśli są jakieś y, wzajemnie wykluczające się informacje, to coś za tym musi stać y, i warto odnaleźć przyczynę i warto się temu y, głębiej y, przyjrzeć. Co jest też istotne, jeśli chodzi o te kamienie, to to, że pan Jan w trakcie tego wywiadu mówi, że jednak zrezygnował z, z tych kamieni i kupił płyty, płyty betonowe. Budzi to moje duże zdziwienie, ponieważ sytuacja finansowa pa-, pana Jana, jak wiemy, od dłuższego czasu nie jest najlepsza, począwszy od założenia zbiórki oraz od sytuacji związanej z brakiem, z brakiem, z brakiem pracy. Dlatego zastanawiam się, skąd nagła zmiana taka, że te kamienie są już niepotrzebne, zwłaszcza że część tych kamieni była już przywieziona. Jest to istotny motyw, bo jest to motyw, który skłonił pana Jana do, do wyjechania z Poradza i udania się w kierunku, w kierunku Naćmierza. W dalszej części wywiadu pan Jan został zapytany o sytuację z ewentualnym wyjazdem nocnym o godzinie trzeciej. Wówczas pan Jan stwierdza na to, że on nic nie wie o tym nagraniu, że nie został poinformowany przez panów z kanału kryminalnego Ekstra o wynikach tego, czy biegły był w stanie ustalić, czy to był samochód pana, pana Jana. Jednocześnie pan Jan stwierdza, że oczywiście, że to nie był on, zdecydowanie wyklucza, że w tym okresie jesienno-zimowym w takich godzinach nie poruszał się, po prostu nie, nie wyjeżdżał. Mogły takie sytuacje mieć miejsce ewentualnie tylko w okresie letnim, kiedy wyjeżdżał na, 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 na grzyby. W dalszej części wywiadu pan Jan odpowiada na pytanie, w jakich okolicznościach poznał panią Agnieszkę. I tutaj też dowiadujemy się, że miał, zaczepił ją na TikToku, nawiązali relację w kwietniu dwa lata temu. Na początku było dobrze, ale później Agnieszka się zmieniła.
Do momentu, do momentu, kiedy nie doszło do sytuacji, w której pani Agnieszka zaczęła robić pewne uzgodnienia za jego, za jego plecami. Związek można określić jako, jako dobry. I też pan Jan wspomina o, o tym, że jeśli mm, przyszło o kwestię wysokości alimentów, które miał płacić, to pani Agnieszka miała pretensje do niego, że nie walczył, aby mm, zmniejszyć tą, tą kwotę. Po zaginięciu twierdzi, że dużo się zmieniło. Była Agnieszka była nerwowa, atakowała nawet, nawet, nawet rodziców. Pan Jan podkreśla, że spłacił ją, pomógł odzyskać, pomógł odzyskać z Piotrka. Zarówno on, jak i rodzice bardzo dużo zrobili dla Agnieszki. Fu, przepraszam, dla, tak, dla Agnieszki. Dlatego podkreśla to, żeby Agnieszka zastanowiła się, czy i co mówi o ich relacji, a także zwraca uwagę na to, aby nie była po prostu manipulowana, czy nie była pod wpływem innych, innych osób. Uważa, że pani Agnieszka właśnie jest podkręcana przez dziennikarzy i to może mieć wpływ na jej postawę. Przepraszam pan Jan za wypowiedź do Faktu o tej recydywie. Stwierdza, że mieli tego nie publikować, a zostało to puszczone. Nawet bardzo przepraszam. Słowa już padły. Myślę, że powiedział to, co, to, co myśli. Jeśli ten wywiad nie był autoryzowany, no to to już pozostawiam bez, bez, bez komentarza. I dlaczego też pan Jan zarzuca, że pani Agnieszka robiła wszystko za jego plecami, a tutaj sam szuka kontaktu z dziennikarzami albo w drugą stronę zgadza się na taki, taki kontakt. Pan Jan też twierdzi, że pani Agnieszka go kłamała, ponieważ, prosto w oczy zresztą, ponieważ zaprzeczała temu, że udzieliła wywiadu panom z kanału kryminalnego Ekstra, a on doskonale wiedział, że taka sytuacja miała miejsce. Pan Jan stwierdzi, że nie obawia się, że Agnieszka przekaże jakieś informacje, które mogą mu zaszkodzić, ponieważ nie ma on nic do ukrycia, ponieważ nic nie zrobił. Tutaj dodaję, że pani Agnieszka z następnym długiem pojechała do Włocławka, więc no myślę, że daje tak, taki dość wyraźny sygnał ku temu, że pani Agnieszka nie powinna, nie powinna już kontaktować się jakby z dziennikarzami, bo Myślę, że coś za tym po prostu stoi, bo zbyt, zbyt dużo i mówi o tej Agnieszce. Prosił też, aby rozstali się normalnie, bez walki, ale już jeszcze przed rozstaniem zrobiła ten wywiad, więc widać, że ta sytuacja go zdecydowanie zabolała. Jeśli chodzi o brak apelu o pomoc w sprawie Beaty, pan Jan podkreśla to, że od samego początku była ogromna fala jakby tego, że to on może stać za zaginięciem pani Beaty i zupełnie tego nie rozumie. Już tłumaczyłam Wam, że w takiej sytuacji najczęściej osobami podejrzanymi są osoby z najbliższego otoczenia. Jeśli jest jakaś osoba, z którą ktoś miał konflikt albo po prostu na przykład właśnie byli w trakcie rozwodu, to właśnie z tego względu takie osoby są najbardziej brane, najbardziej brane pod uwagę. Dlatego nie do końca rozumiem, dlaczego pan Jan twierdzi, że czy stosunek brata, czy innych osób do niego nie mieści, nie mieści mu się po prostu w głowie. Pan Jan podkreśla również po raz kolejny zresztą, że w rozmowie z kurator Beata nie zgłaszała tego, że jest złym mężem, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci, tylko jako powód rozstania podała, podała zdradę. Pan Jan ma apel do pani Beaty, oczywiście zapytany o to przez prowadzącą kanał. Jeśli miałaby go usłyszeć, to pan Jan, i tutaj następuje taka nagła, w miarę szczera zmiana, zmiana emocji, twierdzi, że ona wie, że on czeka, jak ona wróci. Co więcej, nie życzy nikomu takiej sytuacji, nikomu innemu, w jakiej on sam się znalazł, nawet, nawet Katarzynie i Tomaszowi. Tylko dlaczego aż tak bardzo pan Jan jest uparty, że nie chce tego przerwać i zgodzi, zgodzić się na badanie wariografem i wtedy naprawdę wiele, wiele, wiele by ten wariograf mógł postawić kropek nad i w tej, w tej sprawie. Pan Jan został zapytany także o to, czy widzi szansę na odbudowanie związku z panią Beatą, jeśli, zakładając, że ona wróci i żyje. Tutaj stwierdza, że byli związani przez wiele lat, dwadzieścia dziewięć lat razem, kilka, dwa lata mniej małżeństwa, więc to nie jest tak, że on zupełnie w środku nic do niej nie czuje, bo tego się tak po prostu nie da wyrzucić, ale jednocześnie dla mnie skrajne są słowa, w których Tak wyraźnie mówił, że pani Beata go już nie interesuje i w jaki sposób prawdopodobnie doszło do rozstania oraz to, że brak jest sygnałów takich świadczących o, tych, o tym, że walczył o ten związek, zarówno dla pani Beaty, a także dla całej rodziny, którą dopiero co zbudowali, co też nie było łatwe, no, długi proces adopcyjny, no i dzieci oczywiście z, z traumą. Istotnym elementem tego wywiadu jest również to, że pan Jan odpowiada na pytanie o wymianę olejów i filtrów. I tutaj jest dla mnie wielkie zaskoczenie, bo stwierdza dość szybko i wprost, że nie wymienił tych olejów ani filtrów w dniu zaginięcia pani Beaty. Wymienił je w czwartek albo, albo piątek. I tutaj zwracam Waszą uwagę, że o tyle to jest kontrowersyjne, że wcześniej pan Jan mówił, że zmienił samochód na Golfa, aby wymienić, wymienić filtry i oleje, które miał przygotowane. A teraz dowiadujemy się, że zrobił to, to w piątek lub w czwartek. Kiedy wrócił z Agnieszką do Poradza, czyli około godziny dziesiątej dwadzieścia, dziesiątej trzydzieści, to do czasu rozprawy miał, miał na to czas, ale pan Jan wybrał jednak podróż w kierunku biogazowni, aby dostać telefon do właściciela tych kamieni. Tylko w tym miejscu, kiedy wcześniej padają słowa, że tak bardzo zależało na kanale kryminalnym Ekstra, że tak bardzo mu zależało na tej wymianie oleju i filtrów i wszystko miał przygotowane, to dlaczego tego w końcu nie zrobił, a dlaczego też nie pojechał po ten numer do biogazowni po drodze, do, kiedy kierował się do, do sądu, a nie zrobił tak naprawdę od, kolejną jakby wycieczkę w kierunku, no, w kierunku jakichś lasów, pól. No i co więcej, no, zabrał ze sobą także tatę, rzekomo w celach towarzyskich. Wcześniej też na kanale kryminalnym Ekstra był wątek tego, że powiedział, że nie wiedział, gdzie ta biogazownia jest. Też już to omawiałam, że jest to dla mnie niewiarygodne, że musiał pytać się o to mieszk- mieszkańca Ponieważ no, biogazownia jest, jest duża, a w dodatku znajduje się przy drodze, drodze głównej, a w dodatku pan Jan tam już mieszka wie, wiele lat. Dlatego to wszystko mi się nie do końca klei. W wywiadzie tym również pan Jan porusza kwestię kontaktów z dziećmi, jak one wyglądają. W obecnej chwili zgłosił się do pani z P C P R-u, aby ustalić termin spotkania z dziećmi. Dowiadujemy się również tego, że nie chce naciskać na dzieci, ponieważ sytuacja jest trudna i jakby rozumie to, że te dzieci mogą nie chcieć się z nim spotkać. Nie zamierza wywierać presji. Na razie, na razie czeka, czeka po prostu na, na, go, na dogodny, dogodny moment. Zwraca także uwagę, że dzieci są manipulowane, to już też słyszeliśmy, że dzieci są wypuszczane na dwór albo na plac zabaw, tak jakby na pokaz, kiedy przyjeżdżają kamery. No tylko że kamery przyjechały no, dwa, trzy, cztery razy, no więc nie do końca też to do mnie przemawia. Pan Jan po raz kolejny opisuje proces adopcyjny, mówiąc, przy czym dopiero teraz tak pierwszy raz kompletnie zrozumiałam, jak to, jak ten, jak to wyglądało. W skrócie mówiąc, na samym początku razem z Beatą zdecydowali się na adopcję dwójki dzieci, uczęszczali na spotkanie dla osób chcących adoptować dwójkę dzieci. Pod koniec takiego kursu i spotkań, które miały miejsce co tydzień, co dwa w Szczecinie, wpadł pan Jan na pomysł, aby może adoptować trójkę dzieci. Na to przystała pani Katarzyna, pani, przepraszam, Beata bez żadnych, bez żadnych obiekcji. I to właśnie był, był jakby, jakby inicjatywa pana Jana, ponieważ więcej osób jakby chciało mieć dwójkę dzieci niż, niż, niż trójkę. I po skończeniu tego kursu po prostu zaproponowano, zaproponowano im adopcję trójki dzieci. Dopiero po takiej informacji przekazali taką informację Katarzynie i Tomaszowi. Pan Jan dodaje, że pani Beata miała czas dla siebie, bo często dzieci bawiły się same. Przy czym taka moja mała uwaga, że dzieci często bawią się same, ale też jest mnóstwo innych obowiązków, które wynikają z tego, że te dzieci się wychowuje.
Więc to jest takie po prostu spłaszczenie sytuacyjne jak dla mnie. Zwraca także pan Jan uwagę na rolę sąsiadki, przyjaciółki pani Beaty, mówiąc, że po rozstaniu dość często pani Beata do, nie, do niej chodziła i zwierzała się. Pan Jan został także zapytany o to, czy w sieci ma do kogoś żal, czy ktoś go zranił. I tutaj wymienia Tomasza, Katarzynę. Dodaje to, że Tomasz zmienił się w stosunku do niego, jak wyprowadził się z domu. Ma żal również do Agnieszki, nie dała sobie przetłumaczyć tego, żeby uzgadniali wszystko razem, żeby nie robiła nic za jego plecami. Co więcej, pan Jan twierdzi, że wszystkie jakby wszystkie wywiady miały, miały, miały właśnie być przez Agnieszkę napędzane, a to pod namową Agnieszki robił te wywiady, zgodził się również na wariograf zorganizowany przez panów z kanału kryminalnego Ekstra. Ale w dalszym ciągu nie zdecyduje się na wariograf procesowy, ponieważ wie, jaki będzie finał i pójdzie na sam koniec zrobić wariograf, żeby udowodnić, że jest, że jest niewinny. Pan Jan na samym końcu już tego wywiadu również mówi o tym, że bardzo robił dużo dla pani Agnieszki, w szczególności w kontekście tego, aby odzyskała syna. I, i tutaj, co dla mnie też jest bardzo zaskakujące, mówi, że nawet okłamał panią kurator, mówiąc, zatajając prawdziwą wartość alimentów, jaka mu pozostaje do, do zapłacenia, ponieważ wiedział, że on jest jedynym jakby żywicielem domu i, i to po prostu mogło zaważyć na, na decyzji. Przy czym po co chwalić się tym tak głośno? Myślę, że no jest to jakby podkreślenie tego, że jest dobrym, dobrym człowiekiem, no ale czy dobry człowiek do końca mów, chwali się takimi rzeczami, czy po prostu mówi o tym, mówi o tym, mówi o tym, o tym, o tym wprost. Każdy boi się więzienia, to już też, to już też jakby Wam mówiłam, ale no myślę, że to, to jest jakby wytłumaczenie bardzo łatwe tych słów, które, które padły. Czy chciał sprawdzić panią Agnieszkę, mówiąc to, co mówił? Tego się już też nie do końca do, nie dowiemy, możemy tylko mm, gdybać. W wywiadzie jest taki dla mnie wyraźny jakby przekaz, że pociągnie temat pani Agnieszki, jeśli dalej będzie po nim jechać.
Dlatego myślę, że to jest główny cel tego wywiadu, aby był taki bardzo, bardzo wyraźny przekaz dla pani Agnieszki. Na sam koniec podkreśla, że nie boi się żadnego pytania, odpowiada również wprost, że nie jest winny zaginięcia, nie ma sobie nic, nic do zarzucenia. Więc to tak naprawdę tyle. Oczywiście w opisie filmu zostawię Wam odesłanie do materiału źródłowego. W dalszym ciągu zastanawiam się, dlaczego pan Jan jest, jest tak bardzo aktywny, a z drugiej strony twierdzi, że to pani Agnieszka stała za nasyłaniem telewizji, dziennikarzy dla niego. Dlaczego nie towarzyszy mu postawa wycofania się, tylko tak głośno nie podejmuje takich radykalnych kroków, które mogłyby oczyścić go z podejrzeń, które kierowane są pod jego adresem. Na sam koniec ode mnie dodam również to, że cieszę się, że takie liczne wypowiedzi pana Jana pojawiają się w sieci. Myślę, że jest to dobry materiał dowodowy dla organów śledczych w sytuacji, kiedy brak jest innych dowodów, a są osoby wykształcone, które potrafią także w oparciu o inny materiał dowodowy zgromadzony nawet w sprawie, czy po prostu bazując na swoim doświadczeniu, dojść do pewnych wniosków, przeanalizować to. Dlatego mm, warto, warto zadawać pytania. W dodatku pan Jan również zapowie- zapowiedział, że odpowie, yy, odpowie na pytania Aleksandry Wojciechowicz, które ostatnio, ostatnio zadała. Więc jeszcze w sprawie pani Beaty dużo, dużo może się dziać. Dziękuję za wysłuchanie. To taki miał być krótki odcinek, ale się troszeczkę rozgadałam. Pozdrawiam i jeszcze raz do usłyszenia.